W tym odcinku Polak na wakacjach, czyli co zrobić, żeby nie zwariować w czasie wolnym. W paru miejscach byłem, Mikołajki, Wawel, klasztor w Świętej Lipce widziałem, więc zapraszam Was na pięć porad wujka Wojtka na udany urlop. Zasada piąta. Nie musisz zawsze jeździć w sezonie. Sezon, czyli lipiec i sierpień, czyli miesiące, kiedy Warszawa pustoszeje, a tłumy na Monciaku i Krupówkach zdają się nie mieć końca. Wbrew obiegowej opinii to nie są jedyne miesiące, kiedy możesz odpocząć, bo przykładowo czy Sopot nie może być urodziwy zimą? Może. A dzięki decyzji, że spędzisz urlop w mniej obleganych miesiącach, możesz cieszyć się niższymi cenami, większą dostępnością obiektów i po prostu większym luzem. I pomyśl, ty jedziesz na Zanzibar, witamina D trzy wylewa się z ciebie wiadrami i wracasz do tej Polski cały uśmiechnięty, podczas gdy wszyscy inni płaczą rzewnymi łzami kiszonej kapusty. Piękna wizja. Chociaż zarazem mocno sugeruje wzięcie poprawki na syndromem miejscowości sezonowych, który dotyczy szczególnie miejscowości nad polskim morzem. Mnie się kilka lat temu zdarzyło spędzić uroczy turnus w Jastrzębiej Górze w lutym i muszę przyznać, że widoki są niezapomniane, bo poza widokami nie było tam żadnych innych bodźców zewnętrznych. Wewnętrznych też. Byłem martwy w środku. Rada wujka Wojtka numer cztery. Nie sugeruj się tylko ceną. Jako certyfikowany Polak cebulak nie zamierzam walczyć z naszą narodową cechą oszczędności, ale mocno polecam zapoznanie się dokładnie z ofertą wyjazdu, zanim klikniesz przycisk zabierz moje pieniądze bez opcji zwrotu. Dlaczego? O, taka anegdotka. Szukałem ci ja swego czasu urlopu we Włoszech. Szperam po biurach podróży, patrzę nagle, cena bardzo atrakcyjna. Miejscowość ładna i prestiżowa, że wszystko na zdjęciach będzie wyglądało na dwa razy droższe niż w rzeczywistości jest. No ale refleksyjny umysł zadaje sobie pytanie, jeśli wszystko jest takie ładne, to skąd ta cena? To proszę ja Ciebie, wszedłem Ci ja na mapę Google, pochodziłem po okolicy i co się okazało, widok z okien tego hotelu wygląda mniej więcej tak. Innym razem wchodzę na stronę, na której są oferty z różnych biur podróży. Patrzę, last minute, oferta specjalna, all inclusive tylko dla Ciebie, Kanary, czyli takie prawie Karaiby, tylko że o wiele taniej. I widzę na TripAdvisorze, że hotel, który proponują, się remontuje od kilku ładnych lat, że już chyba nawet pozbyli się karaluchów, a nawet jeśli się nie pozbyli, to zapewnili im małe kubraczki z logo firmy, ale znowu coś mnie tak tknęło. Więc wchodzę ja znowu na mapę Google'a, chodzę sobie po okolicy, scrolluję troszeczkę na północ, a tam ciche lokalne lotnisko, które obsługuje rocznie pięć i pół miliona pasażerów z ponad osiemdziesięciu kierunków. Ale zdarzają się fajne wyjazdy za mniej niż dwa tysiące złotych do Hiszpanii, do Włoch, do Portugalii, tylko trzeba dobrze je namierzyć, korzystając z innych źródeł niż strona tour operatora. Bo na stronie biura podróży to nawet największe zadupie będzie spokojną, cichą okolicą z dala od zgiełku miasta. Zasada trzecia wujka Wojtka, nie wierz sloganom o licznych atrakcjach.
Jeśli jedziesz gdzieś, by pozwiedzać, zrozumieć, poznać coś, lepiej zawczasu sprawdź, czy w danym miejscu naprawdę są atrakcyjne rzeczy do zobaczenia. Bo w przeciwnym wypadku może Ciebie czekać tygodniowy urlop nad morzem, podczas którego do wyboru będziesz miał pięciominutowy seans w kinie pięć D, sześć D albo nawet siedem D, które to kino wygląda jak toaleta publiczna na pneumatycznych podnośnikach i które pewnie po sezonie jako toaleta publiczna na pneumatycznych podnośnikach funkcjonuje. Albo całoroczną wystawę motyli w Muzeum Motyli, w którym też jest kilka gablot z żukami, ponieważ nie wiem. Albo połączenie Jana Pawła drugiego, dinozaurów, elektrowni atomowej, elektrowni wiatrowej i szachów wielkości siedmiolatka. Ale gdzie takie atrakcje? Zapraszam do Kaszubskiego Oka wieży widokowej w Gniewnie. I przyznam, że te atrakcje są tak atrakcyjne, że przeczytam opis tego miejsca ze strony dziecko w podróży kropka p l, a ty napawaj się zdjęciami. Z uwagi na atrakcyjną lokalizację, widok z wieży robi naprawdę duże wrażenie. Zobaczyć stąd można jezioro Żarnowieckie, górny zbiornik elektrowni szczytowo-pompowej, farmę wiatraków, a przy dobrej pogodzie także morze. A jak wiemy, nad polskim morzem pogoda jest zawsze dobra, bo w ogóle ta wieża nie jest nad morzem, ona jest kilkanaście kilometrów w głąb lądu. czterdziestoczterometrowa wieża ma także niezwykłą konstrukcję w kształcie klepsydry. Na dole znajduje się punkt informacji turystycznej i sklep z pamiątkami. Urządzone są tu także wystawy. Na górę można się dostać schodami lub wjechać windą. Ale Kaszubskie Oko ma do zaoferowania o wiele więcej, zwłaszcza dzieciom. Czyli nie tylko schody, nie tylko winda, ale o wiele więcej. Utworzono tu osiemnastodołkowe pole do minigolfa, ziemne szachy z gigantycznymi figurami do przestawiania, dwa place zabaw, w tym jeden w kształcie statku pirackiego. Dla nieco starszych dzieci przeznaczono mini park linowy. Na terenie kompleksu znajdują się także wzbudzające dużo emocji wśród maluchów makiety dinozaurów oraz stolemów, legendarnych olbrzymów, co podkreśla kaszubski charakter tego miejsca. Działa tu także restauracja. Gdybyście się zastanawiali, gdzie się schował Jan Paweł drugi, to wieża nosi imię Jana Pawła drugiego, prawdopodobnie na pamiątkę tego, że nigdy do Gniewna nie przyjechał. W poszukiwaniu atrakcji najbardziej dopasowanych do Twoich potrzeb i oczekiwań mogą Ci pomóc portale typu TripAdvisor, blogi turystyczne, przewodniki i podróżnicze artykuły prasowe. Wszystko zależy od tego, czego szukasz i potrzebujesz w czasie wakacji. Czy interesuje Cię turystyka kulinarna i chcesz zażerać się lokalnymi przysmakami? Czy tak jak ja jesteś mentalnym sześćdziesięciolatkiem i szukasz ciekawych wystaw muzealnych? Albo szukasz miejsca, gdzie weekend zaczyna się w środę i trwa do momentu, kiedy skończą Ci się pieniądze albo poczucie godności osobistej. Zasada druga. Nie jedź do polskich stolic. To znaczy, jeśli chcesz zwiedzić Warszawę, Kraków, Gniezno albo Poznań, Giecz, Płock, Lublin, Łódź, to jedź tam i zapewne znajdziesz tam coś ciekawego do zobaczenia. Mnie chodzi o polskie stolice X, gdzie X oznacza emocje, atrakcje, nazwę sportu albo porę roku. Ale o co chodzi? Najlepszym tego przykładem jest Zakopane, zimowa stolica Polski. Sopot, letnia stolica Polski. Łeba, letnia stolica Polski. Ustka, letnia stolica Polski. To nazewnictwo istnieje również w wariancie stolica polskiej X, stolica polskiego Y. I tak na przykład jeśli wpiszesz do Google'a pojęcie stolica polskiej, to ci wyjdzie na przykład stolica polskiej miedzi, którą, jak wszyscy dobrze wiemy, jest Lublin. Wśród sugestii Google'a jest również stolica polskiej logistyki i ja gotów jestem uwierzyć Google'owi, że polska logistyka jest inna niż wszystkie i stolicą polskiej logistyki jest Błonie pod Warszawą. I ja ci nie zabraniam jechać do Błonia, nie mówię nie jedź do Błonia, Błonie, tylko często za tytułem polskiej stolicy kryje się chwyt marketingowy, który ma napędzić ruch turystyczny w sezonie. I to robi. I mimo że jedziesz do Zakopanego i marzysz, że obudzisz się w małym, przytulnym pensjonacie, później będziesz kontemplował dziewiczą górską przyrodę, a na końcu zdobędziesz samotnie szczyt górski, to sorry, ale prędzej cię czeka zdjęcie z misiem, recital peruwiańskich Indian, a o miejsce na szczycie Giewontu będziesz musiał walczyć z pielgrzymką, uczestnikami wieczoru kawalerskiego, uczestnikami półkolonii, ćwierć kolonii oraz kolonii oraz piętnastoma zestawami rodzin w składzie on, ona i bąbelki. Reguła pierwsza. Nie jedź do miejsc reklamowanych jako miejsca na idealny rodzinny wypoczynek. Nie mówię, że idealny rodzinny wypoczynek nie istnieje. Może istnieć, ale nie istnieje coś takiego jak idealny wielorodzinny wypoczynek. Kiedy piętnaście albo trzydzieści sfrustrowanych rodzin przez dwutygodniowy turnus walczy o dwa brodziki z zimną wodą, hucznie nazywane akwaparkiem, i zajęcia z animatorem w nieklimatyzowanej sali o wielkości ośmiu metrów kwadratowych. To nie jest miejsce odpoczynku. To jest miejsce ciężkich wzdychań bezradnych, zrezygnowanych rodziców. Chyba że jest to open bar all inclusive. To wtedy jest to miejsce wielogłosowego wrzasku ojców i matek, którzy jak jeden mąż i żona krzyczą: ja żądam! Jeśli chcesz gdzieś pojechać z pociechami, to wyjedź. Tylko znajdź ośrodek trochę bardziej na uboczu, który jest w miarę dobrze skomunikowany z większym miastem. Dzięki temu będziecie mogli zrobić tam wypad, kiedy dziecko wam zacznie chodzić po ścianach. Z nudów, bo jeśli dziecko zacznie wam chodzić po ścianach z powodu szatańskich mocy, należy wołać księdza i odmawiać zdrowaśki z prędkością nie mniejszą niż trzy na minutę. Jeśli właśnie przygotowujesz się do podróży życia albo do city breaka, życzę Ci samych pozytywnych wrażeń. Będzie mi bardzo miło, jeśli zostawisz łapkę w górę i klikniesz suba, żeby Cię nie ominął kolejny odcinek Bezzęzu. A jeśli masz jeszcze chwilkę, zachęcam Cię do kliknięcia w inne moje filmiki. Do następnego. Więc wchodzę Ci ja na mapy Google'a, Blubla, mapy Blubl, Bubl prawny. O ile nie będzie akurat trąby powietrznej albo akatu, akakotu, kitakoto nakata.
I po prostu większym luzem, aż stałem się Włochem z tego wszystkiego. Miejscowość ładna i prosti prosti prostituta. Emocjony. Innym razem jestem na stronie, która pokazuje oferty z różnych stron e, świata. Hmm, z różnych stron biur podróży. To na przykład poznasz stolską, stolską policę miedzi. Po pierwsze, nie jedź do miejsc Sopot, letnia stolica Polski. Ustka, letnia stolica Polski. Łeba, letnia stolica Polski.